Chciałbym się podzielić z Tobą taką ciekawostką dotyczącą akcentu tonicznego w japońskim, zwłaszcza w kontekście generowania japońskiej mowy na Androidzie, w tym przypadku za pomocą mechanizmu Google'a, tak zwane T T S, text to speech z angielskiego, czyli tekst na mowę dosłownie. Tutaj mamy przykład słówka z zapożyczenia właściwie z angielskiego, mm, które brzmi według tegoż generowania mowy następująco.
ドラム、ドラム、
Ja też początkowo tak oznaczyłem tenże akcent toniczny, aczkolwiek warto mieć uszy <laughs> uważnie otwarte, słuchając tejże wymowy, dlatego że jak się tak wsłuchać, to można mieć pewną wątpliwość poważną, czy faktycznie to pierwsza sylaba w tym słowie jest wysoka, czyli na wysokim tonie. Posłuchajmy bowiem jeszcze raz.
ドラム、ドラム、
Ja, kiedy oznaczam ten akcent toniczny, częstokroć staram się na tyle, na ile mi słuch pozwoli, bo pewnie jakiegoś specjalnie muzycznego słuchu nie mam, ale mimo wszystko staram się konfrontować wymowę generowaną z zapisem, do jakiego mam dostęp z takiej bazy danych w innej aplikacji Sagase. Innym razem o niej opowiadałem, zlinkuję. Tam są wykresy już gotowe tych akcentów tonicznych na poszczególne japońskie słówka wraz z zapożyczeniami. Swoją drogą to dla mnie zaskoczenie, że chociaż właściwie nie powinno, że zapożyczenia też jak najbardziej mają własną, charakterystyczną wymowę, gdzie na określoną sylabę kładziemy wysoki, na inną niski ton, może coś neutralnie mówimy, więc, więc nie należy pomijać niestety, stety tych zapożyczeń w zagadnieniu całym szerokim tegoż akcentu tonalnego, czy jak wolisz tonicznego. I tak teraz, tutaj ja często zestawiam sobie, próbuję zestawiać to, jak słyszę daną wymowę z tymi wykresami z Sagase. I w tym przypadku to, co tutaj mam oznaczone pierwszą sylabę wysoko, to pochodzi z wykresu z Sagase, co mi się jakoś tak nie zgadza z tym, co słyszę, dlatego że na mój słuch, chociaż wielokroć się pokrywają jednak mm, te słówka, to, co mi Sagase pokazuje, z tym, jak brzmi dla mnie wymowa generowana przez Google, to w tym przypadku mi to brzmi jednak, jakby to druga i trzecia sylaba były na wysokim tonie, a nie pierwsza.
ドラム、
Więc co wtedy? Albo oznaczymy sobie to po swojemu od razu, zuchwale, <laughs> albo, czyli tutaj potrzebowałbym od razu skorygować, albo spróbujemy zweryfikować to. Na przykład pytając sztucznej inteligencji. Zadałem takie pytanie i pozwolę sobie zacytować, co mi odpowiedziała, dlatego że zapytałem jej, czy mogłabyś proszę objaśnić akcent toniczny dla właśnie tego słówka doramu. I ona odpisała mi w sposób następujący. Jeśli chodzi o akcent toniczny w japońskim słowie doramu, um, czyli perkusja, w standardowym tokijskim akcencie ton słowa y, doramu najczęściej jest płaski, tak zwany heiban, czyli wysokość głosu pozostaje taka sama na wszystkich sylabach, bez gwałtownego spadku po żadnej z nich. Wymawiasz więc wszystkie trzy sylaby na podobnej wysokości, bez podkreślania żadnej z nich tonem opadającym. No ale ja drążyłem, dlatego że, no dobra, rzekomo tak samo, ale, czyli wszystkie sylaby tak samo wymawiamy, ale co to znaczy? Skoro nie opadające, to zostaje przecież jeszcze neutralny lub wysoki. No mi to brzmiało wysoko, więc dopytałem, doprecyzowałem, czy w takim razie mam to wymawiać neutralnie czy wysoko. Wszystkie te sylaby. Wtedy ona odpisała mi tak. W słowie doramu, w tokijskim akcencie ton jest płaski, heiban, czyli pierwsza sylaba, i tu już piszę właśnie bardziej precyzyjnie teraz, moim zdaniem bardziej właściwie, nie tak jak poprzednio, czyli pierwsza sylaba zaczyna się nisko, a potem od razu przechodzisz na wysoki ton i trzymasz tę wysokość przez resztę słowa. Nie ma żadnego spadku ani podkreślania. Czyli pierwsza sylaba nisko, a potem obie kolejne wysoko. Brzmi to bardzo neutralnie i melodyjnie, bez żadnego uderzenia, w cudzysłowie, czy akcentowania jak w angielskim. Tak, czyli nie tylko warto mm, używać sztucznej inteligencji jako potencjalnego weryfikatora, mówię potencjalnego, żeby mieć zawsze na uwadze, żeby nie traktować jej jako nieomylnej, ale i warto też dopytywać, doprecyzowywać i wówczas zestawiać to z innymi źródłami, na przykład z naszym własnym słuchem. W tym przypadku po dopytaniu, bardziej precyzyjnym jej, jak słyszysz, to się pokrywa z tym, co tutaj generuje ta wymowa Google'a.
ドラム。
Jak ja to słyszę, faktycznie w ten sam sposób, w który opisała mi sztuczna inteligencja, czyli pierwsza sylaba nisko, druga, trzecia wysoko. Więc teraz wchodzę sobie w Ankim do edycji i po prostu usuwam te znaczniki. Ja w innym nagraniu pokazuję, jak sobie zorganizowałem tą wymowę, a oznaczenie akcentu tonalnego w Ankim i zmieniam sobie po prostu pogrubieniem z H T M L-a, jeżeli znasz H T M L, i ustawiłem sobie w Ankim tak, żeby pogrubienie było pokazywane wizualnie w taki sposób, czyli nie jako pogrubienie w istocie, tylko pokolorowanie i danie takiej kreski na górze, coś a la Sagase, żeby było intuicyjne zilustrowanie tegoż wysokiego tonu w akcencie tonalnym.
ドラム。
Tyle słowem ciekawostki. Dziękuję za Twoją uwagę.